Widzowie... Aha, i ten redaktor ostatnio co dzwonił.
Tak?
Jakieś takie teorie dziwne, że tu u was w domu są kamery, w środku w domu i wszystko jest nagrywane z dźwiękiem i Sławek z Bielska to wszystko słyszy i ogląda.
Tak? Tak? Nie ma żadnych w środku kamer.
A ja chciałem wytłumaczyć, tam stoi ten komputer. Blisko nie pokażę, żeby nie zdradzać tajemnic, ale chodzi o to, że kamery nie są w środku w domu, tylko kamery są na zewnątrz domu, po to, żeby nikt nie napadał na dom.
Tak? Tak.
O.
A w domu nie ma kamer. Może, może e, to nie jest, ja ci powiem, redaktor, bo jeszcze nie pisałem pisma, ale muszę napisać.
Ja nie wiem, skąd się takie plotki biorą. No. A wiesz, co on napisał w artykule?
A co?
Że kamera nawet w ubikacji była zamontowana i nagrywała obraz z dźwiękiem. No normalnie, ja nie wiem, skąd on to wymyślił.
To jest e, bójda.
No.
To jest bójda. Chyba że ja nie byłem w toalecie i, i nie nagrywałem.
Nie no, to znaczy ty nagrywasz na swoją kamerę, nie?
No, ale jak idę załatwić, to nie biorę kamery.
No. <laughs> Nie no, bez przesady, no tak.
Bo wiesz, e, jestem goły.
No, no tak. Ale w ogóle kto to wymyślił, to...
Bo wiesz, wtedy zdejmuje się spodnie, jak poleci ciężkiemu, to spodnie i musi siadać.
Tak. No to...
Czy mężczyzna, czy kobieta musi siadać. Zgadza się?
Ale tam nie ma zamontowanych, Krzysiek, żadnych kamer. Kamery są zamontowane po to, żeby...
Jeszcze raz ci mówię.
No.
Widziałeś tu kamerę?
I nie, nie ma w domu kamery. Ja widzę kamery, które są na zewnątrz domu i nagrywają po to, żeby ktoś nie mógł wejść na podwórko bez zgody twojej.
Jak, o, jak ty wchodzisz, ja już mam zarejestrowane, że ty weszłeś na podwórko z pozwoleniem, zadzwoniłem z pozwoleniem Wojtka.
Tak. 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 Albo na przykład, żeby ktoś się nie zakradł, czegoś nie ukradł, albo nie pomalował, nie obrzucał domu, samochodu.
Tak.
Po to są kamery. Tak, tak jak było wcześniej. Dobrze Wojtek mówi dokładnie. No. No i tyle na temat kamer, no. Komentujcie.
Dalsze pytanie.
Złośliwi widzowie, ale ja nie wiem, co to, kto to wymyślił i po co w ogóle takie głupie teorie, no.
Da. To redaktor chce tamten wszystko, wiesz, wyciągnąć. Tylko jak czasami przyjedzie, to czy w domu kamery są i tak dalej, i tak dalej.
Mhm. Mhm. Dobra, to na temat kamer.
Następne.